Jakie mamy niki? O kurwa. No Killer B, a ktoś galę musi kryć.
Ja okno.
Ja mogę. Przecież.
Jakie mamy niki, kurwa.
Na gali?
<laughs>
No, a czemu nie?
Dobra, to ja na A bym został, bo jak nigdzie indziej to kula.
Ja jestem szpero.
Pistol, że Killer na galę sobie podbiegnie.
Miałeś się kołać pistoli, kurwa.
Ale w CT skoluje. Kej pod drewno idź, ja zagram defa, mynio do okna, szpero do okna, mynio do nas, chodź na palącą się.
Nie.
Ja B wskoczę na plato i...
B odpuszczamy?
Retake B gramy, no.
To mamy... Dobra, masz befa, do git. Mid czysty na razie. Mid trzech wyszło.
Pomagam.
Domek A będzie raczej petka.
Dobra, ja wam łapię domek.
Wcelowani w okno, ja nie pikuję już. Dwóch, trzech mid strzela.
Spoko.
Nie pikuję teraz. O, cofnęli jeden tylko, Delpan. Jednego zostawili na midzie. Leży, czysto już.
Super Grzegorz.
To ratuj może szpero do B.
Ta, idę do B. Czyli trzech mid cofnęło.
B, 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 B.
Cofam.
Nie zdążę cofnąć, chyba.
Trzech.
Jeszcze więcej.
Nice.
Jeszcze dwóch zaskoczyło, jeden obity.
Walczę od razu. Lewo. Za rakietami chyba, tak? Się nazywa. Forest.
B.
Forest i rakiety. Blisko Forest gdzieś. Kuchnię wszedł.
Matrix przy wyjściu.
Przy kuchni defa macie.
Obity.
No.
B.
Nice.
Defa i smoka tam macie.
<laughs> Kurwa,
Ty, ja analizę
Lewo.
lewo, ja tak analizę robię.
robiłem.
Gość jest sam i mówi lewo.
Lewo, lewo, lewo.
To są rakiety u was, nie? Tu gdzie jest Kej.
No to, no.
Uwaga, jakiś expo.
Rampa po headzie.
Nikogo nie słyszałem na B.
Bomba na rampie.
Leży jeden.
Rampa po headzie kolejny. Dwóch rampa po headzie chyba.
Apsy, apsy.
I apsy na wyjściu.
Leży apsy.
I dwóch rampa, jeden
Jeszcze jeden apsy.
Jeszcze apsy.
apsy i rampa dwóch.
Fleszuję nad ławkę.
Też ja pikuję.
Nie musieli wychodzić.
Raczej nie wyjście.
Ja under dojeżdżam.
Wyszedłem sobie.
A mógł Tetris wyjść.
No.
Ja sprawdzę Tetris.
Możesz do nich iść.
Jeżeli się nie mylę, to dwóch Dinka dostało z MP9.
Nie widziałem rampy.
Tetris czysty też. Cofnęli.
Idę na mida.
Ja tam zabiłem jedną z ramp, może mojego dinka. Też.
Ja ten. Zajmuję rampę.
Nie no.
Dwóch B chyba, nie?
Dwóch, no.
Chodzą?
Nie.
Nie jeszcze.
Nie, jeszcze nie.
Ja zostaję w rampie.
Cofali na TV.
Raczej top mid pójdą ogólnie.
Jeden był apsy jeszcze, nie?
Możesz iść do okna, nie?
Idę do okna.
Oj.
Klikniemy mid?
Tak.
Rampa śpi.
Od razu pikuję.
Dziękuję.
Mogę mieć kon? Nie mogę mieć.
Idę na TV.
Nie.
Nie, nie, nie.
Wchodzę w apsy teraz. Odsmokowałem rampę. Resptero śpi.
To jest jeden dink.
I rampa leży.
No, mówiłem, że dwa dinki, kurwa.
B1 podbieg. Na tego Huntera ci podbieg.
Jeden zakręt.
No.
Ja jestem w Fanderze. Czekam sobie w Fanderze.
Loki.
Leży jeden. Więcej nie widzę.
Chyba.
Jeszcze jeden był pod B.
Paczki jeden.
Ja dojeżdżam mid teraz.
Rampa na wyjściu jeden. Patrz mi apsy, póki
Ale flick.
Top mid jeden.
możesz.
Cio, cio, cio.
Patrz.
Bomba TV.
Gość mógł ogólnie w rampie digla poziomku wziąć. Jak jest spocony i szuka na schodach fraga.
Tero go nie widzę.
Jebać mynia, nie?
Ueee. To
Ale ogólnie jakby
Biało.
meczu.
był Tero, to byś dostał flika w czachy, tak ci powiem.
<laughs>
Super.
Smokuję apsy.
Patrzę CT.
Znajduję ninja.
Bomba default.
Ninja jest.
To
Nie doję ninja.
Nie, nice.
są na jeden.
A to co goś zrobię, to bym mu, no. Szkoda, że stream jest, kurwa.
No powiedz, ale grzecznie.
Ty, no ty znowu zraszało się ku górę tiketa, by hopem, heada mi wyjebał w locie.
Patrzę w ladder.
Ej, mogę dać one way'a na galę, jak chce ktoś skoczyć na ten pierwszy ten i na zabijać ich, jak wyjadą mi da.
Dobra. No to kolor, chcesz ona jednego?
Dać.
Dawaj, wskakuj na galę. Tylko ten pierwszy, nie tam na samą górę, tylko w ten pierwszy, jakby wiesz, o co chodzi.
Ja idę do...
No.
Flashuję miejsce na spaleć
Powinienem trafić, kurwa. Gram CT w takim razie.
Ja B przejmę.
Dwa smoki jedno.
Ja czekam jeszcze dżunglą.
Na palącej.
Góra palącej.
Patrzę.
Proszę na do.
Nie plantuję jeszcze.
BS1. Dopiero plantuję
Na prawo plantuję,
Chodź.
na galę.
prawo plantuję.
Kon i kon.
Jeszcze BS1.
Konie jeden.
Ja wchodzę w dżunglę. Leży WP.
Kon był i
Jeden sandwich gdzieś. Przy rampie.
Po Tetrisie.
drugi w konie.
Tetris.
Jest dżungla. Nie wiem, czy do okna nie zaskoczył. Pod okno w sensie, czy nie zaskoczył. Wydaje mi się, że...
Może być na nejda, wiesz?
Kon. To prawo jest. Stoję.
Nice.
Słuchaj, tak.
Ja dostałem podjazd z odkurzaczem w środku rundy, ciężko było.
Kurwa, defa też nie miałem, my bad. No, pewnie bym inaczej zagrał.
Pod oknem był, tak? Drugi?
Ja, dostawali się.
Tak, jeden był.
Drugi nie wiadomo gdzie był.
Ten kon.
Andera nie ma, więc nie wiem. Gdzieś cofnął.
Apsy wyszedł. Leży.
Nice.
Ten jeden zabity.
Pod oknem podniósł przed chwilą coś.
Nie ma...
Kuję kon. Mam kon jak co.
Idę okno z powrotem.
Top mid nie widzę.
Gala.
Super, szpero, ładna runda. Ładnie, killer.
Uwaga, jeden w zajęciu może być, odpuściłem.
Biało.
Przebijają. Jeszcze dwóch, trzech.
Patrzę wam galę całą plecy.
To okno.
Przebili już?
Nie.
Leży domki.
Też.
Też jeszcze? Nie przebił, nie przebił.
Cofa. Jeden. Jeden cofa.
Gali nie mieliście.
Dostał.
Flesze mi szybkie.
Proszę.
Flashuję. Boom.
Spaliłem zapaczki.
Nie widziałem.
Under jeden.
To na mnie do ciebie.
Under.
Under jeszcze jeden.
Znajdowałem.
Ja też.
Dostał najda na ryj. O, dwa najdy dostał.
Jeszcze trzeci dostał. Ej, dwóch mid, dwóch mid.
Fleszuję nad okno.
Gala w smoku i pod konem. Pod konem.
Gala śpi.
Pomagam.
Zobaczkami.
Uważaj A.
Patrzę.
Proszę.
Cofnął.
A patrz go.
Aj, aj, aj.
Fleszowo.
Kurwa no.
NT.
A, do końca.
Nie widziałem go.
Ja biegnę domek na pewno.
Proszę na górze.
Głęboki smok w chuj. Nie wiem, czy przez niego nie będę przychodził zaraz tam.
Blisko śpi.
Przychodzę.
Nice.
Nice.
Kuchnia, kuchnia, Matrix wyszedł.
Wybiega. Wszedł. Po headzie, po headzie. Jeden HP ma.
Dojeżdżam.
Jeden HP ma.
Super, zajebista runda, Kamilos na B.
Super.
Na wyjściu siedzi.
Smokuję apsy. Uwaga mid.
Wyszedł jeden na cenie, o.
Ups jeden.
Ups.
Apsy wyszedł.
Może wychodzić. Leży.
Leży.
Pan możesz mieć raczej.
W rampie może być jeszcze.
Kon, kon, kon.
Leży.
Nice.
Rampa.
Rampa.
Nice.
Super, Grzesiu.
Super.
A to strzelać nie potrafię, ale dobra,
Kurwa.
Goście nie umieją gasić, się zatrzymali.
gdzieś tam się.
Kurwa.
Nie widziałem.
Mogę zajęcie znowu.
Dobra.
Mid jeszcze jeden.
Dwa.
Jeszcze
Pod konem.
Gala.
mi da, jeden na
Dwóch gala.
Flashuję nad okno.
Jeszcze gala.
Jeszcze gala.
Pod konem.
Dwa razy. Jeszcze raz flash.
Pod konem.
Gala, ja cofnąłem.
Jeszcze pod konem.
Zero mam.
Kon leży.
Nice.
O, serio dostał w czochy, kurwa. Dobry city set, panowie.
I.
Dobry, dobry.
Super połówka, Grzegorz. Potworze.
No, życie kurwa jakieś grane jest.
Potworku.
<laughs>
Żyć.
<laughs>
Na desert cię gram.
Nie mów tak.
Spoko.
Standardzik jest grany. To rzuć okno, ja od razu galę rzucę. I flashuj jak ja rzucę dopiero.
Życie rzucać.
Poczekaj, nie biegnijcie jeszcze.
No na oknie jest.
A, to chuj. O, flashuj.
Też się.
Flash?
Dobra.
Dwóch, tu będzie trzech.
Flash gala.
Trzech BS.
Gala, trzech BS.
Mid dojeżdża.
Zajebać Johna.
Mid dojeżdża.
Za paczkami.
Tylko jest za
Dojechał mieć z paczkami.
Aj.
No tak. Cofam co chwilę.
Mogę cofać zaraz.
Ze
Patrzę
Flashe mid dali na
sodu flashował.
B chwilę.
Ze sodu flashował.
ucieczkę raczej. Tak.
Tak.
Ja mam. Topie mógł dojechać.
Ja nie wiem, czy ten gość ze sodu nie gra.
No jest super.
B śpi.
Stójmy teraz chwilę.
Dobra, nieważne. AWP CC.
Ty nie chcesz iść po rapsy, a za WP? Poszukać fraga nas gdzieś dżungla schody?
Idę poszukać, bo kurwa.
Daj zajęcie killer, idź z nim.
Agresywniej trzeba.
Kenie, no w sumie Keniek z nim idzie, ty killer idź rampę, mynio weź mi dotrzymaj po prostu. Domek BAWP chyba dojechała.
Ja pikuję sobie.
MK dojechał, domek B, mam 0.
Zadaję smoka za konem.
Dżungli nie widzę. Schody był
Ja mam 0, 1, 5.
Nice.
Nice, super.
Leży, cofam.
Nice. Dobra, to będziesz musiał tu
Wychodzę mid.
A ja zostań
Mam za kon.
rzucić okno.
sekę, ja idę teraz do rampy się pokazać.
Tak. Leżę zawsze, chciał wybić.
Nice.
Gali nie widzę.
No.
Ja mogę, zostaw mi flasha, będę flashował, wchodźcie w trójkę.
Jest pod midem dojeżdża.
Podjeżdża mid gość.
No to flashuję górą.
Go, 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 flashy, flashy.
Ja kuchnię złapię od razu.
Flashuję na fany, flashuję na fany.
Auto.
Bez, za bez, za bez, uciekł, za pustym.
Flashuję jeszcze raz galę. Uważajcie, boom.
Za pustym jest.
Plecy uważaj.
Skakuję.
O, snajper śpi.
Trzymam plecy.
Rotacja.
Śmietnik był.
Palę śmietnik.
Ja dojeżdżam. Ej, gala, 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 Edward, Edward, Edward.
Gala.
Jest za filarem, za filarem.
Leży.
Nice.
Nice. Mam rotkę cały czas.
Gale.
Za BS-em.
Lewo.
Lewo za BS.
Cały czas za BS-em i kuchnia.
Gale będzie.
Ślepy jestem.
Patrzę lewo.
Cały czas.
Gale pikuje.
Cały czas za bez.
Za BS-em i...
O, zupełnie. Gala za BS-em i kuchnia. Podflashowywał gość.
Gala śpi, za BS-em jeden.
Za BS-em.
Pust lewo.
Raczej dwóch tu macie.
Leży. Mam zero. Jeszcze jeden tam raczej.
Możesz się uspokoić.
Tak.
Fleszuję prawo jakoś do Matrixa, uważaj. No gdzieś tu jest.
Nie widzę kuchni.
Ja mam zero.
Możesz go poszukać.
Kuchnia na wyjściu,
Jest okno.
Kuchnia, okno.
okno.
Obity minus 70.
Do oknie był.
Wszedł do pustego, ale mógł fejkować.
Nice try.
No, przeszedł, kurwa.
Nie no.
Możemy halfboy mocniejszy zagrać szpero jakieś.
Ja mogę kałacha kupić.
No, jakieś.
Ekspert nie chcecie? Zajebać?
No możemy.
No wyjdzie.
Możemy grać.
Flashuję.
Dałem słowa.
Kasza.
Flashuję.
Flashuję.
Boom.
Ja jadę do auta.
Rakiety do BS-em.
Razem pod wami!
Pod oknem.
Edward.
I za BS-em pusty. Pusty. W lewo przeszedł.
Za besem. Ja no przechodzi sobie, kurwa.
Matrix już.
Nice try, Grzegorz.
Kurwa mać.
Agresor.
Dobra, nie mają siana ogólnie za dużo, więc jedna runda i jazda. Schody już pikował jeden.
Ja ready jak co.
Go.
Smokuję. Flashuję apsy raz i lampę.
Flash.
Później dżungla
Poszedł lampę.
Ticket to WP.
Jest spóźniony.
będzie.
Bum.
Wejście nad schody. Dawaj.
Pod drewnem po headzie, 10 HP pod drewnem.
Chodzę.
Schody i CT. Leży.
Standard leży.
Jeszcze pali ticket.
Ticket. Po headzie.
Po headzie.
Ja kładę na CT.
To są.
A nie mam bomby w sumie, ale chuj.
Ticket skoczył.
Na tikecie.
Flashuję lewo kon.
No. Jest oknie był.
Leży okno, AWP.
Nice.
Nice.
Palę kon.
Nie wolno. Jest na konie.
Ja rampę wychodzę.
Zasmokowuję okno.
Jest schody.
Dawaj.
Gala, macie dać dwa.
Na drewnie. Tu dwóch H grają.
A nie trafiłem.
Smokuję cross na galę.
Śpi okno.
Nice.
Do gali możecie iść.
Idę po bombę.
Ja w konia.
Ej, raczej jednego B macie.
Nie wiem, ja jestem w dżungli. Rozbiłem drabinkę.
Gala śpi jeden.
Głęboko.
Leźmy.
Okej.
Wskakuję na galę.
Dojedziesz za BS? Ja będę plantował?
Ja na czas gram.
Idę galą.
Uważajcie plecy B, domek.
Gdzieś co?
Dobra, plantuję safe. Palę kuchnię zaraz.
Palę plecy domek. Spaliłem plecy domek.
Ale kuchnia.
Spaliłem też.
Macie oko? Okno? <laughs> Kurwa, oko.
Ja mam. Oko mam też i okno mam, rzucę.
Ty, to dawaj, ja lecę do okna, z makiem się wpierdam. Idź apsy, mynio, idź apsy, mynio.
No to flashuję dwa razy kon i sprayuję.
Idę, idę.
Ja zabijam typa w oknie i ty wychodzisz wtedy
Dobra.
Rzucę dwa.
apsy.
Palę kon, flashuję dwa razy kon i zacznę sprayować, jak zdążę.
Ta.
Rampę sprawdził. Daj lampę teraz.
Fleszuję.
Ja jestem w oknie.
Nie pikuję i tak.
Gala one way.
Dwóch rampa, jeden ma 1 HP. A blisko rampa dwóch.
Chodzę ups.
Widziałem blisko.
Ja smokuję.
Ups na blisko.
Blisko.
Leży.
Nice.
Jest jeszcze 1-0 ma, MK.
Domek B dojechał. Do TV dojechał.
Wychodzę na drewno.
Ticket AWP.
Ja stupię, kurwa. Raz.
Ticket. Leży.
Leży dwóch.
Nice.
Nice.
Dżungla!
I dżungla, dżungla! Dżungla ostatni!
Leży, ta dżungla.
Dżungla ostatni.
Wyszedł dżunglę. Nice!
Nice! Kurwa, mynio!
Ajajaj.
Ale problemy były.
Ale runda ładna.
No, problemy były w chuj.
A, pierdolę się tak.
Stero były.
Nie wiem, żyła mi na czole wyszła.
Dziękuję Ci za oglądanie. Jak możesz, to zostaw suba. SZPEROtv. Zapamiętaj.